Hejka kochani, witam was na moim kanale. Ogólnie jestem tu nowa i ja będę dla was tu nagrywała różne historyjki o Toce Boce. Em, No i dzisiaj jest pierwsza historyjka, także więc nie przedłużam i zapraszam do oglądania. A, ale ja jestem śpiąca. Tak w ogóle to która jest godzina? <gasps> O nie, przecież dzieci zaraz muszą iść do przedszkola i do szkoły. O nie, szybko muszę się ogarnąć. I ogólnie przepraszam za dźwięki w tle, bo to mój królik. Szybciutko muszę się ogarnąć. Ym, dobra, to najpierw y, idę się przebrać. Nie wiem w co w sumie. Ym, dobra, w to może. Y, zakładam to i idę budzić dzieci. Zuzia, wstawaj! Ma, mamo, jeszcze... Mamo, czemu mnie budzisz? Ja jeszcze jestem śpiąca. A, ja cię... Zuza. Zuza, powiem ci tyle. Jestem wściekła, bo zaraz się spóźnisz do szkoły. Przebieraj się i przebieraj się po prostu. Um, no dobra, mamo, na luzie to rób. Jak mam to na luzie robić? Szybko idę budzić dzieci. Dobra, przebierzcie się ze mną. Yy, a ja może się dzisiaj ubiorę. Tak, będę taka dzisiaj bad girl. Um, dobra, nawet nie mam... Mamo, no co? Ja już jestem gotowa. No to idź do windy. No dobra, spoko. Idę już do windy. Hmm. Dziwne, tata jeszcze nie śpi. Tosiu, wstajemy. A mamo, czemu mnie budzisz? No do przedszkola pora. Nie, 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 nie. Nie wkurzaj mnie. A ty mnie, mamo, nie wkurzaj. Zuziu, przecież ci będzie fajnie. Mm. Jeju, Zuziu, co się stało? No bo, no bo, no bo mi teraz Brianek napisał, że ze mną zerwał. Czy to jest ten Brianek, który niedawno u nas był? Tak, to on. A, ja napiszę dzisiaj do jej mamy. Jej, ale musisz się ładnie ubrać. No dobrze, mamo. Chodź, cię ubierzemy. Chcesz w to w sumie? Tak, ja chcę być dzisiaj żabką. Jej. Dobra.
Ym, to chodź, przy, pójdziesz już ze mną budzić Anastazję. No dobra. Anastazja, to ty nie śpisz? Ym, ym, wiesz, wiesz co, mamo? Yy, w sumie powiem ci, że spałam, tylko się jakby obudziłam, bo usłyszałam ten hałas. Mm. Dobra, Anastazja, nie rób już takich oczów. No właśnie, Anastazja. Jeju, jeju, no dobra. Anastazja, przebieraj się. No dobra. Dobra, ym, przebiorę się w to, bo to jest w sumie ładne. I dobra, mamo, co dalej? Y, no nie wiem, może byś plecak zabrała do szkoły. No okej, ja się szybko spakuję. Piórnik, zeszyt, no i możemy iść. No dobra, to chodźmy. A czy Zuzia zabrała plecak? Właśnie nie wiem. No to zaraz zobaczymy. Zuzia, czy ty zabrałaś plecak? Nie, no to proszę się spakować. Yy, trzymaj ją. No dobra, idź się spakować, a ja obudzę tatę. No dobra. Dobra, widzowie, muszę się spakować do tej głupiej szkoły. Nienawidzę tej szkoły. Mówię wam, chodzić do szkoły to jest okropnie. Wolałam chodzić do przedszkola. Już chodzę do drugiej klasy, a druga klasa to podobno nie przelewki. Także dobra, idę. Ja w sumie tu poczekam. Kacper, wstawaj! Jezus, Jezus Maria. Jezus Maria, to coś się pali. Um, nie. To po co mnie budzisz, bo do pracy trzeba iść. Aha, dobra. Mm. Yy, dobra, przebieraj się. Ym, a Zuzia, właśnie, idź do windy. No dobrze, dobrze, dobrze. Mama mnie wygoniła. Aha. Ja też czekam w windzie. Jeszcze okulary. Aha, ja muszę się ogarnąć. To właśnie, dzieci, zaraz ten. Dobra, nieważne. E, musisz się, muszę się ubrać do pracy. Hmm. O, tu jest mój garnitur. Dobra. Zakł- Nie chcę w to się ubierać. Jeju. O, to są ciuchy mojej żony. Dobra. I idę. Chodź. Yy, poczekajcie na mnie, ja się szybko ogarnę. Jeju, no, bo zaraz się spóźnimy. No poczekajcie, no, matka musi jakoś wyglądać. Dobra.
Tutaj szmineczka. Hop. Ym, włoski, coś tu mamy. Jeszcze dezodorant. I, i tutaj jeszcze bierzemy perfum. Dobra, jestem gotowa. Dobra, możemy zjeżdżać. No dobra, to zjeżdżajmy. Okej, dobra. Co chcecie dzisiaj na śniadanie? No nie wiem, ja tam, ja tam nic w sumie nie potrzebuję. Sobie coś na stołówce e, zjem, ale córcia, obiad jest dopiero em, o jedenastej, dwunastej. No to sobie do sklepiku pójdę. Dobra, dzieci, em, coś z salonu potrzebujecie? Nie, chyba nie. No tak też mi się tak wydaje. No dobra, ale potem jak przyjdziecie to do domu, to nie narzekajcie mi, że byliście głodni w szkole. No dobra, dobra. Ej, no poczekajcie, dobra. Mm, Już wam otwieram dom. Czekajcie. Bierzemy kluczyki, chodźcie. Dobra. A, a mamo, ty nie idziesz do pracy? Nie, nie idę do pracy. Co? To zazdro! Jesteś w domu. Nie wkurzaj się tak, ja mam więcej rzeczy do roboty niż wy w szkole. Pa! Pa, dzieciaczki. Kocham was. My ciebie też, mamo. Pa. Pa, mamo. Pa, żonka. Pa. Pa, mamo. Pa. O, dobra. Idziemy. Wsiadajcie do auta. Jakby co, to to jest auto. Dobra, jestem. Chodźcie, zapin- zapnijcie pasy. Dobra, już zapinamy. Ty nie powinnaś przypadkiem sama siedzieć? No też tak mi się wydaje, wiesz? No ale dobra. Dobra, już poszli. Odwieszam tu kluczyk. I zobaczmy, co ja mam tu do roboty. Hmm. Może bym coś sobie jakąś jogę puściła, czy coś. Tylko najpierw muszę ją znaleźć. Tu tyle płyt jest, że to się w głowie nie mieści. Nie umiem znaleźć jogi. Dobra, teraz to muszę znowu poukładać. Dobra, myślę, że dzisiaj mam, muszę pranie zrobić, coś poprasować, nie wiem, podłogi powycieram. Jak... O, gdzie jest płyta od jogi? Aha, tu jest.
Dobra, włączona i idę. W sumie, dobra, tutaj jesteśmy w pralni i tu jest troszkę takie, widzowie, miejsce puste. Em, y, w trzecim odcinku będziecie wiedzieć dlaczego, ale dobra, mm, co tu w ogóle robi pranie? Bo ja chyba pranie musiałam zrobić. Dobra, wdajemy wszystko do pralki. Do pralki. Ym, idziemy, ojć o moje okularki. Idziemy tu do szafy. Hop, ym, hop i proszek i płyn. Ym, dobra, no i tak naprawdę może to się prać, a ja w tym czasie biorę mopa do ręki to i pójdę sprzątać. Dobra, to najpierw o jacie, te moje okulary zostawię w sumie tutaj. To najpierw zaczniemy odtąd i najpierw to pomoczymy mopa. Dobra, no i robimy hop, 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 hop. Oj, powinnam od tej strony zacząć, dobra. Okej. I teraz łazienka. Mamy tu mega dużo dywanów, bo my lubimy dywany, powiem wam. Teraz tu szybko, szybko pyk, myk, salon, jadalnia, kuchnia. Dobra, teraz tu. Hop, hop. Dobra, idziemy na drugie piętro. No i bardzo bym chciała, żebyście mnie zasubskrybowali i zostawili łapeczkę w górę. Bo ja mam drugi kanał, gdzie mam trzysta trzydzieści subskrybujących, więc jak będziecie bardzo chcieli, to wam podam jego nazwę. Dobra, myślę, że na balkonie nic nie trzeba, także... Aha, dobra, nie wycieram tego, szybko, szybko biegnę, biegnę, zaczynam od pokoju Anastazji. Jeju, jaki ona ma tu syfik. Oczywiście codziennie nie myję podłóg, ale to tak dzisiaj wyjątkowo tak umyjemy. Dobra, teraz tu u nas. Ale szybko mi to poszło. Dobra, no i jedziemy na dół. Dobra.
Hmm, co jeszcze dzisiaj mogę zrobić? Nie wiem, zobaczę. Dobra. O, o, nie miałam tego ruszać. Dobra, tu już jest sucho, także dobrze, gites. Tu też już widzę, że sucho. Tu też sucho. Chowamy to. I tutaj. W sumie mogę zabrać to. Gdybym tutaj ten kurz z szafy. O, pralka już skończyła. To dobra, to teraz to trzeba wszystko przejrzeć i przełożyć do suszarki. To może, to może iść. Te spodnie też mogą. I te koszulki też. No i tylko tutaj dodamy sobie tego. No, o nie! O matko! Co ja zrobiłam? Jestem teraz blondynką, a nawet mi pasuje, powiem wam szczerze. Także ja tak może w sumie już zostanę. Ten preparat jest niebezpieczny. Dobra, puszczam pralkę. Jezus Maria, mąż mnie ukatrupi. Dobrze, to ja bym sobie teraz na śniadanko coś zjadła. Najpierw to może ta... jak zwykle. Talerz, kubek i na śniadanie. Ojeju, no ten nóż. Bym w sumie zjadła na słodko, bo ja lubię słodkie śniadania. Um, um, tu w lodówce hmm, nic, z lodówki nic. Albo wiecie co, zrobimy sobie jajecznicę. Ojej, ile tu mam tych rzeczy. Tu już, dobra, mhm, tu już chlebek nałożyłam, tu herbatka. Dobra, mm, dobra i boczuś. I dobra.
Okej. Okej, i teraz do tego kubeczka sobie wlejemy mm, kawkę. O, tu mamy mleko. I to w sumie możemy sobie wlać. Aha, to się nie da. To tak dla ozdoby <laughs> będzie stało. Ym, dobra, kawy albo herbatki. Dobra, dzisiaj mam w sumie ochotę na herbatkę. Ciepła herbatka. Dobra, usiądę sobie tu mm, bliżej telewizorka. No i co? Smacznego, można chrupać. Mm, ale dobre. Mm, ale smaczne. Czy mąż zabrał coś do jedzenia? A, przecież zapomniałam, że oni tam mają ala stołówkę. Jupi! W sumie się bardzo cieszę, bo dzisiaj nie muszę gotować. Dobra, mm, herbatkę sobie tak hop, hop. Postawię tu. Może kiedyś na zakupy pojedziemy. No dobra, o ja cię! A, to jest dym z herbaty, dobra. Mm. Super. Dobra, to w sumie już widzę, że o, tutaj skończyła, tylko idziemy kubeczek odnieść sobie też tutaj do zmywarki. No proszę, niech tu nie leci. Dobra, i teraz to wyciągamy. Hop, hop. I to mamy tutaj. I to sobie będę musiała poprasować. Także no, możemy zacząć prasować. Dobra, to czeka. No to bym mogła też w sumie prasować. Dobra, gotowe. No i ostatnie prasujemy. Gotowe. I teraz to. Hop. Gotowe. I to, hop, też mamy gotowe. Dobra, za chwilę powinni, powinny dzieci przyjść, ale zanim to zrobię sobie jeszcze skincare. Tutaj hop, toniczek. Ja wiem, że niedawno co robiłam przed chwilą makijaż, ale to jest takie, że można nakładać na to. Um, dobra. Wysuszę sobie włosy, bo mam trochę mokre.
Dobra, gotowe. O, ktoś dzwoni do drzwi. Ciekawe kto. Na pewno, że to oni. Tylko muszę kluczyki zabrać. Dobra, wysiadajcie z auta. Dobra, jestem. Chodźcie. I zadzwońcie tutaj mamie do drzwi. O, są. Cześć, mamo. Cześć. Cześć. Cześć, mamo. O, cześć, dzieci. Dobrze, jak było w szkole? No, mega. Dobrze, chodźcie na górę, się rozpakujcie i będzie obiad. Dobra, to super. Właśnie, super. Ja sobie usiądę tu. Dobra. Jedziemy. Dobra, opowiadajcie, jak było w szkole. Może ty najpierw, Anastazja. Tak, to ja dostałam niestety dwóje z Polaka, Anastazja. No co no, czy był jakiś dzisiaj test matmy? No był, zapomniałam ci powiedzieć. Od teraz będę czytała dziennik, bo jakby co nie czytam. A tobie, Zuziu, jak minął dzisiaj dzień? No mi spoko, jak zawsze. A tobie, Tosiu? No mamo, no wiesz, normalnie było tak super, tak super. Trzydzie- trzydzieści minut później. Super, super, Tosiu. Dobra, ja czekam w windzie. Nie chcesz się przebrać? No w sumie przebiorę się. Mm. Ym, także no, chodźcie. To najpierw ty, Zu- Zuziu, się rozpakuj. Dobra, zeszyt, zeszyt, piórnik. Hop i... Aha, to nie tu. Tu plecak. No i ja się przebieram w coś luźniejszego. Dobra, no i ja idę tam do taty. Teraz my idziemy, dobra. Zuziu, ty chcesz się w coś luźniejszego przebrać? Tak, w ogrodniczki. No dobra, to się przebierz. Um. Właśnie, mamo, co ci się stało z włosami? Ym, no wiecie, dzieci, była taka niezręczna sytuacja, że no mama użyła za... Coś się popętało, no i mam blond włosy. Mamo, ty w nich tak pięknie wyglądasz. To prawda, mamo. Wiem, dzieciaczki. Dobra, dzieci, um, jesteście gotowi, tylko teraz ty, Anastazja, się rozpakuj. Okej. Nie tak mało dzisiaj lekcji miałam, to super. I w sumie jestem gotowa. Dobra, chodźmy, dobra.
Zuzia, nie skapnęłaś się? Właśnie, czemu masz inny kolor włosów, mamo? No właśnie, żonka, co ty zrobiłaś? A, y, niezręczna sytuacja, coś się popętlało. Aha, wolę nie pytać. No, ja też bym radziła nie pytać. Ej, czemu ja się w to przybrałam? Dobra. Chodźcie, obiad czeka. Nie zrobiłaś, prawda, tego obiadu? No nie zrobiłam. No ale no cóż, no takie życie. Dobra. Mm. I no, dobrze, dobrze. Dobra, to usiądźcie, chodźcie. Idziemy. Dobra, chodźcie. Siadaj tu, Zuziu, yy, a ty usiądź tu sobie, Tosiulka. No i dobrze, my sobie potem zjemy obiad.